Gościem naszego studia festiwalowego jest Piotr Kupicha, zespół Feel. No właśnie ten koncert od Opola do Opola to takie podsumowanie minionego roku, a działo się u Was sporo.
To znaczy działo się sporo, to prawda, za sprawą piosenki Gotowi na wszystko razem z Gosią z Lanberry. Fajnie ta piosenka nam wyszła i została przez słuchaczy doceniona i musimy przyznać, że dla nas to jest ogromne wyróżnienie, bo bardzo fajnie mieć, nie wiem, jakiś tam bagaż przeboi, piosenek, które są znane, ale niekoniecznie zawsze trzeba odgrzewać te kotlety, tylko można coś podsunąć publiczności, coś nowego, świeżego i dzisiaj to wykonujemy. I stąd takie bardzo pozytywne emocje, które nam towarzyszą, bo na dzisiejszym koncercie zagramy właśnie tą piosenkę z Gosią Gotowi na wszystko.
Dograliście się, mimo iż między Wami różnica i wiekowa, jeżeli chodzi też o doświadczenie, ale świetnie zgraliście się i muzycznie, i też na scenie.
To znaczy myślę, że przede wszystkim Gosia jest taką osobą bardzo dojrzałą, jeśli chodzi o, o, o jej młody wiek i pracowitą, a tutaj no, w tej branży trzeba być pracowitym, żeby znaleźć się w Opolu, bo inaczej tutaj publiczność opolska nie chce takich osób, które nie szanują publiczności czy, czy nie są pracowite. I bardzo się cieszę, że, że Gosia jest w tym gronie i, i może się rozwijać, a rozwija się świetnie, bo, bo pisze świetne piosenki. Nie tylko e, Gotowi na wszystko, ale jej numery są naprawdę fajne.
A ty pamiętasz swoje początki, pierwsze występy w Opolu?
Ja pamiętam, bo to był rok dwa tysiące pierwszy, jeszcze z poprzednim zespołem nawet zdobyliśmy Super Jedynkę, które gdyby policzyć, to to ona już jest pełnoletnia.
Zatem cieszymy się, że nadal odwiedzasz Opole i nadal hitami nas tutaj serwujesz nam hity.
Bardzo dziękuję, aż zauważyłem, że tutaj wszyscy się aż pod nosem zaśmiali i to jest bardzo pozytywne. Żyjemy, jesteśmy, gramy dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Piotr Kupicha.
Dziękuję bardzo.
Sponsorami studia festiwalowego są Maćkowiak Okna i Drzwi, w w w kropka m okna kropka p l, Sentium Praca dla opiekunów osób starszych w Niemczech.